Dorota Brylska. Znów spadają gwiazdy. Czyta Bogdan Dmowski. Nieśmiertelni anieli otwierają boskie wrota zagrobne. Znów spadają gwiazdy z nieba w żałobnym orszaku. Słychać w biciu dzwonu dusz pieśni żałobne. Dwa serca czyste jedwabnym kirem otulone. Łuną czerwoną splamiona ulica, myśli uleciały gdzieś bezwiednie zgubione. Nie zdążyli pokłonić się łące radosnym uśmiechem. Dwa siostrzeńcze drzewa umarły w ramion splecionym warkoczu. Nie było im dane skalać duszę grzechem. Przedwcześnie zgasły życia zapalone świece. Może z boskiej woli, może z ludzkiej winy. Delikatne fiołki okryły cielesność w barw żywym fiolecie.